No siemano! Kurwa, miałem tutaj wjechać na kolanach, ale już jestem chyba za stary.
Fiu, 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 fiu.
No sorry, bym się połamał i już bym nie wstał, by nagrywali odcinek na podłodze. Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. Szkoła! Ała, aż mi coś zakuło. Szkoła! Mordeczki, dzisiaj szkoła. Dawno szkoły nie było. Nie wiem, wiecie, na zmianę jest po prostu co jakiś czas. Właśnie pytacie w komentarzach, kiedy szkoła, kiedy szkoła. Znowu pytacie dalej, pytacie, kiedy szkoła. Szkoła po prostu jest na zmianę. Raz jest szkoła, raz jest ukryta prawda, raz jest szpital. I tak na zmianę, na zmianę. Czasami oczywiście się wyjątki zdarzą, że jakieś dwa odcinki pod rząd tego samego paradokumentu są, ale to rzadko. No ale dzisiaj szkoła. Odcinek czterysta siedem. A w skrócie, moi państwo, moi kochani, moi widzowie kochani, uczennica jest prostytutką.
O kurwa!
Tego tutaj mordeczki jeszcze nie było. Nie wiem, dorabia sobie chyba po prostu, bo zbiera sobie na jakiegoś iPada.
What?
Złotego iPada. Nie wiem, zobaczymy w odcinku, co tu się będzie działo, ale naprawdę będzie grubo. Oczywiście zostawcie łapeczkę. Każdy mój widz, zanim obejrzy odcinek, zostawi łapeczkę. Dawać, dawać, klikamy, klikamy. Zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi takimi odcinkami. No i dzisiaj zrobimy sobie taką kolejną zabawę. Podczas odcinka będą wyskakiwały klapki. Policzcie wszystkie klapki i na końcu odcinka napiszcie komentarz, ile tych klapek naliczyliście. Ja chętnie to będę czytał, serduszkował, lajkował, wszystko będę normalnie, wszystko będę robił z tymi komentarzami. Dzisiaj do zjedzenia, do odcinka przygotujcie sobie na przykład paluszki. Kupcie sobie paluszki. Ja też dzisiaj będę sobie chrupał paluszki do odcinka, więc też was zachęcam, żeby sobie zjeść do odcinka paluszki. No i co, bez zbędnego pierdzielenia lecimy do oglądania, bo naprawdę będzie grubo.
Licealistka Monika Chmielak bardzo chce się zapisać na warsztaty aktorskie.
Już mi się podoba jej nazwisko. Chmielak. Chmiel. To kojarzy mi się ze wszystkim, co najlepsze. Chmiel. Piwko, chmiel, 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 chmiel! Chciał mieć tak nazwisko. Jakub Chmielowski.
What?
Ale nie ma na nie pieniędzy. Dziewczyna jest załamana. Jej wielkim marzeniem są studia aktorskie, ale wie, że bez warsztatów przygotowujących ma bardzo małe szanse, żeby się na nie dostać.
Wyczytałam na necie, że mam tylko dwa tygodnie na zapisanie się, a potem będzie już za późno.
No, a gadałaś ze starymi? Nie dadzą ci tej kasy?
Gadałam, spłacają kredyt i ich teraz nie stać.
Co? Współczuję ci.
Nie no, muszę coś wymyślić, przecież tak łatwo się nie poddam, no nie?
No, wiadomo.
Dasz radę.
To nie wiem, weź jakiś kupon postaw. Idź do S T S-a, postaw kupon. <laughs> Ja naprawdę nie potrafię stawiać kuponów. Co kupon postawię, to każdy się p***doli.
Siema laski.
No cześć, Sara.
Słuchajcie, nie zgadniecie, gdzie lecę w ten weekend. Na cztery dni do Hiszpanii.
Co ty gadasz, ale super.
<laughs> Wow, cztery dni lecę do Hiszpanii. <laughs> Ciekawe, skąd masz pieniążki. <laughs>
Wow, skąd masz tą torebkę? Popatrz, Monika, to ta, którą widzieliśmy na wystawie.
No nie, przecież ona kosztowała siedemset złotych.
Dokładnie siedemset pięćdziesiąt, ale stwierdziłam, że jest warta tych pieniędzy.
O, widzę, że masz też nowy telefon.
Siódemka, najnowszy model.
Siódemka, najnowszy model? To kiedy te odcinki były nagrywane? Z siedem lat temu! Ja oglądam takie stare odcinki i ja myślałem, że to są jakieś nowe odcinki. <laughs>
Wow.
Nie mogłam się powstrzymać.
Ej, Sara, no ale skąd masz na to wszystko kasę?
Skąd mam, to mam. Moja sprawa.
<laughs> Twoi starzy wygrali w totka, czy co?
Nie, postawiła po prostu kupon. Taką taśmę, sraj taśmę normalnie, milion pięćset meczy, dokładne wyniki i wygrała.
Proszę cię, kochana. Ja od starych kasy nie biorę już od roku. Jestem niezależna i wam też to polecam.
Mhm.
No, a teraz lecę, także buziaczki i do usłyszenia później.
No, pa.
Ja tam jej nie wierzę. Na bank ją starzy utrzymują.
Nie no, co ty, przecież jej rodzice nie są aż tacy bogaci, żeby kupować jej takie drogie rzeczy.
To skąd ona ma tyle kasy?
Nie wiem, ale zamierzam się dowiedzieć.
Na pewno ci powie.
No dowiedzieć, może sobie po prostu odłożyła, może ma normalnie skarbonkę ze świnką i sobie wrzuca tam pieniążki, specjalnie głoduje, specjalnie nic nie je, specjalnie nie wychodzi na weekendach, nie p***ala pieniędzy i sobie kupiła, nie?
Już wiesz, że nieraz próbowałyśmy od niej to wyciągnąć.
Ja już coś wymyślę.
To, na pewno.
Muszę dowiedzieć się, skąd Sara ma tyle kasy. To jest naprawdę dziwne. Chodzi w drogich ciuchach, jeździ na jakieś zagraniczne wycieczki. Ja chcę wiedzieć, jak ona to robi. Może mi też udałoby się zarobić na warsztaty aktorskie. Tylko jak z niej wyciągnąć prawdę?
Monika ma nadzieję, że dowie się od Sary, w jaki sposób może szybko zdobyć potrzebne pieniądze. Nie ma pojęcia, że koleżanka pracuje jako prostytutka na telefon i bardzo jej zależy, żeby nikt się o tym nie dowiedział.
Ale dlaczego niby ma się nikt o tym nie dowiedzieć? Wstydzisz się tego? Wstydzisz się k***a swojej pracy? Pochwal się wszystkim, jak pracujesz! Bądź dumna z tego, co robisz! Kurwa.
Nie, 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 nie trzeba. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Niezłe zrobiłaś zakupy.
No, czasem można poszaleć.
Ej, Sara, słuchaj, mam sprawę.
Tak.
Ej, no weź mi powiedz, skąd masz tyle kasy? Jak ty w ogóle zarabiasz?
No, ale ile razy wam mówiłam? Nie wasza sprawa.
Błagam cię. Obiecuję, że nie powiem dziewczynom.
Dobrze, ale przestaniesz mnie męczyć.
No dobra, powiem wam. Stawiam kasę na wyścigi dżdżownic. Mój faworyt to jest numer jedenaście. Tak zapala. Mówię wam, stawiajcie na wyścigi dżdżownic. Taka kasa na tym jest.
Jestem opiekunką do dzieci.
Co? Opiekunką do dzieci?
No tak, taka, co zmienia pieluchy bobasom.
No kłamiesz, to niemożliwe.
Niby czemu?
No bo opiekunki tyle nie zarabiają, że je na wszystko stać.
Ja jestem taką, co zarabia.
Jezu, Sara, proszę cię. Pomyślałam, że jakbyś mi powiedziała, to ja też mogłabym w ten sposób zarobić na warsztaty. Strasznie chcę iść, tylko mnie nie stać.
Słuchaj, bardzo ci współczuję, ale niestety nie mogę ci pomóc.
Jezu, proszę cię, nie bądź taka.
Przepraszam cię, ale akurat telefon dzwoni z pracy.
Telefon z pracy. Co mu powiesz? Sorry, jestem w szkole. Wiesz co? Skończę szkołę, możesz mnie odebrać. A z jakiej szkoły mam cię odebrać? Podstawówka numer siedem. O kurwa. <laughs>
Halo? No ale przecież mam na stronie napisane, że dopiero o, kończę o piętnastej.
No chyba, że też pięć stówek. Mhm. Ale gwarantuję niezapomniane przeżycia. Ostro i delikatnie.
To w końcu k***a ostro czy delikatnie? Się babo zdecyduj, co? Chyba że ona jest normalnie taką agentką, że potrafi jednocześnie. Chyba jest dobra w tym fachu. trzydzieści lat doświadczenia. A ma ile lat? piętnaście? Nie no, piętnaście chyba nie. Nie wiem ile ona ma lat w ogóle.
No to do zobaczenia za dwie godziny przy ulicy Sudeckiej. Super, kotku. To pa.
I sobie odbiera telefony na korytarzu. Zamiast iść, nie wiem, gdzieś do kibla, za szkołę, wyjść w ogóle ze szkoły odebrać, to na środku korytarza sobie gada, nie?
Niezapomniane przeżycia? Ostro i delikatnie? Co to do cholery było?
No co to było? Co to było? Nie wiem. Może będzie się z kimś w błocie taplać? Ostro i delikatnie, niezapomniane przeżycia, kąpiel w błocie.
Sara jest nieco niemożliwe. Będę ją śledzić i zobaczę, z kim się umówiła i po co. Tylko tak dowiem się, o co tutaj chodzi.
Monika Chmielak przypadkowo podsłuchała rozmowę telefoniczną swojej koleżanki Sary i podejrzewa, że dziewczyna jest prostytutką. Żeby dowiedzieć się prawdy, śledzi ją. Sara właśnie idzie na spotkanie z klientem.
Tak, to ja, kotku. Masz kasę?
Pięć stów, tak jak się umawialiśmy.
Super, to gdzie idziemy?
No, mam duży samochód i nie tylko samochód.
<laughs> Kurwa mać. Co ja oglądam? Co my oglądamy? W ogóle wiecie, co jest hitem? Ona chyba prosto ze szkoły wychodzi, nie? Ona tak się podobno boi, żeby nikt nie widział, gdzie ona pracuje. A wychodzisz k***a ze szkoły prosto do jakiegoś typa.
Zostaw ją, ty zboczeńcu!
Laska, kim ona jest?
E, to tylko koleżanka.
Sara, uciekaj!
Odwal się.
Co, łapy w sobie, ty staruchu!
E, słuchaj, poczekaj sekundę, dobrze?
Zaraz.
Tylko chwilkę. Chodź tu. Co ty w ogóle odwalasz?
Sara, co ty odwalasz?
Rzuciłaś się na mojego znajomego.
Twojego znajomego, chyba twojego klienta.
Przestań, nie wtrącaj się.
Więc to prawda, że się puszczasz za kasę?
Pogadamy o tym później, okej? Pięć stów mi zaraz przepadnie.
Sara, ogarnij się, wracasz na lekcję.
Ale ten ziomek musi być też niezły mętlik w bani. W ogóle może zaraz dwóm zaproponuję. Jeszcze i kredki i rysowankę kup.
What?
Książki do szkoły, zeszyty!
Nigdzie nie wracam.
Laska, no nie mam całego dnia.
Już idę, kotku.
Nigdzie nie idzie.
Właśnie, że idę.
Jak z nim pójdziesz, to zawiadomi nauczycieli.
Jakich nauczycieli?
Ja jebie. Ty nie widzisz, że ona wychodzi ze szkoły? Jesteś jakiś jebnięty? Jakich nauczycieli? Chłopie, ona ma piętnaście lat! Ty się tam nie bój nauczycieli, ty się policji bój!
Ja nie chcę mieć żadnych kłopotów.
Ale proszę cię, zostań.
Słuchaj, byli, byłem umówiony z tobą, a nie z twoją wariatką koleżanką i nauczycielami. Daj spokój.
Ale proszę cię.
Nie.
No ale weź, no nie rób tak. Ale no hej! No przecież no!
Co zrobiłaś? Pięć stów mi właśnie odjechało.
Dziewczyno, dzięki mnie nie musiałaś uprawiać seksu z tym typem!
Weź się w ogóle goń!
Sara!
Też nie myślisz, skąd ona ma tyle kasy? Myślisz, że to byłby jej pierwszy raz? Rycerz na białym koniu się znalazł. Rycerka. Rycerka? Rycerzerka? Na rycerza płci damskiej jak się mówi? Rycerka?
Głupia Monika, po cholerę ona się wtrącała. Przez nią straciłam pięć stówek i dzielnego klienta, którego mogłam sobie uwinąć na dłuższy czas wokół palca. Mam nadzieję, że nie zacznie paplać jęzorem na prawo i lewo, że w ten sposób zarabiam. To byłby koniec.
Monika jest w szoku. Nie może uwierzyć, że Sara pracuje jako prostytutka. Martwi się o koleżankę i chce z nią porozmawiać.
Słuchaj, spłoszyłaś mi klienta.
Ratowałam cię przed nim.
Ale czy ja cię prosiłam o ratunek? Nie, bo go nie potrzebuję.
To jest chore. Naprawdę chciałaś z nim uprawiać seks.
Słuchaj, spróbuj tylko o tym komuś powiedzieć.
Co on był obrzydliwy.
Ej, przestań. Miałam lepszych i gorszych.
Od dawna to robisz?
Nie muszę ci się spowiadać.
No nie musisz, ale i tak już wiem, w jaki sposób zarabiasz. Chyba nie masz już niczego do ukrycia. Po co to robisz w ogóle?
Bo to jest kopalnia pieniędzy. Mogę nawet tysiaka dziennie zarobić.
Boże święty. Zniża się do takiego poziomu w szkole. Nie wiem, no każdy ma swoje życie, nie? Mi to tam wisi, kto jak zarabia. Ale masakra, jeżeli o mnie chodzi, <laughs> to co o mnie chodzi, bo byś chyba prostytutką męską <laughs> czasami mi odkleja.
Nie wiem, no, na seks za pieniądze.
Słuchaj, nie jest tak źle, jak się wydaje. Sama powinnaś spróbować.
Powaliło cię?
Słuchaj, nie musisz tego robić do końca życia.
Ale co ty jej tak proponujesz? Przecież ona będzie twoją konkurencją na rynku pracy. Klientów ci będzie podbierała i co wtedy? Wtedy pożałujesz tego, że jej to zaproponowałaś.
Wystarczy te dwa tygodnie i z łatwością zarobisz na swoje warsztaty.
Tysiąc złotych? Dwa tygodnie?
Na luzie.
W sumie?
Dzień dobry. Chłopcy, zmarzcie już to.
Mam nadzieję, że ona się wciągnie w ten biznes. Wtedy będzie jej zależało, żeby sprawa nie wyszła na jaw. Przecież jakby moi rodzice się dowiedzieli, albo po szkole by się rozeszło, to byłoby po mnie.
Monice bardzo zależy na warsztatach aktorskich, dlatego postanowiła, że zarobi na nie uprawiając seks za pieniądze. Dziewczyna chce poprosić o pomoc Sarę, która od roku jest prostytutką.
No, brawo, do odważnych świat należy.
Ale pomyślałam, że wiesz, pomożesz mi na starcie, powiesz co, jak takie tam.
Jasne, słuchaj, e, na początek musimy ci zrobić super zdjęcia. Takie, wiesz, takie totalnie seksowne. Słuchaj, zamknij drzwi.
No dobra, ale tak, wiesz, żeby nikt ze znajomych mnie nie poznał, prawda?
Jasne, jasne, bez twarzy.
Nie pier... że ona to będzie w szkole robiła, te zdjęcia. Nie? To... Nie, nie, no to, to co to ma być w ogóle, nie? Jeszcze może na spotkanie się w szkole umawiajcie.
No dobra, no to słuchaj, no to ściągaj bluzkę.
Ale że co, tu i teraz?
No myślałam, że ci na czasie zależy.
No bo zależy.
No właśnie.
No dobra.
No to dalej. Ściągaj bluzkę.
No ja nie, no nie wierzę w to, nie. No co to ma być? Nie wiem, wszędzie te zdjęcia, nawet chyba nie wiem, na stacji P K P, ale w szkole? To się nie dzieje naprawdę, nie? I wcale nikt tego nie zauważy. Wcale, jak jakiś z uczniów będzie chciał się pośmiać, wejdzie na taką stronę, zobaczy, że ma laska zdjęcia na tle ściany szkoły. Nie, wcale od razu nie będą szukać, która to uczennica. Wcale!
I...
Ale pamiętaj, bez twarzy.
Pamiętam, ze spokojem. Okej.
No.
To teraz tak. Słuchaj, stań jakoś, jakoś odważnie, wiesz, jak taka... Musisz być pewna siebie na tym zdjęciu wyglądać.
Mhm.
No, super. Okej. Może jakoś, wiesz, z palcem, tak bardziej ponętnie może.
Dobra.
No, fajnie to wygląda, fajnie. Teraz tak, y, nie możesz się garbić. Ramionczko, o.
Tak?
Opuść ramionczko. Mhm.
Dobra.
Super. Super, świetnie.
Hej dziewczyny, co wy tu robicie?
Ej, no ale słuchajcie,
Ej.
<laughs> Ja je. I taki ziomek od razu widzi, co się dzieje, później sprawdza. Zero ukrywania się, zero, zero w ogóle myślenia.
Ale słuchajcie, taki
zajęte.
Wyjdźcie stąd!
kibel by było zajęte. Co wy to robicie? Powiedzcie nam, proszę.
Tak, wyjdź,
Jezu, wy...
Powiedzcie nam, proszę, ej.
wyjdź.
Wyjdźcie! Jezu, ale przypał!
Nie przejmuj się, nie ma czym. Słuchaj, ostatnie zdjęcie tylko zrobimy, wiesz. Musisz... No, cycki wywal na wierzch.
No dobra.
Okej. Super wyszło. Dobra, to teraz założymy ci konto.
No dobra.
Eee... Słuchaj, musimy teraz zrobić tak. Okej. Um, jest taka stronka.
I jeszcze zakładałem to konto na komputerze w szkole. Nie, nie, nie. I jeszcze się po prostu nie zdziwię, jak one zapomną się wylogować z tego komputera.
No.
Pokażę ci zaraz, patrz, to wygląda mniej więcej tak. Dobra, to teraz ile chcesz brać za godzinę?
No a ty ile bierzesz?
trzysta złotych to jest nie za dużo, nie za mało.
No dobra, no to też mi weź tyle.
Okej. Mm, no i zdjęcia dodane. Jest tak, zarejestruj. Słuchaj, i widzisz, i tutaj masz tak, masz numer, masz jakieś zdjęcia.
No.
Już? Można?
Tak.
Jezu!
Weź to.
Monika, co to za hot sesja była, co?
A co cię to interesuje?
Wszystko widzieliśmy.
A interesuje.
No i co z tego? Sara, wychodzimy.
Ej, stary, widziałeś, jak się spieszyły? Wow.
Wow, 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 wow. <laughs> Ale się spieszyły. Wow, wow, wow.
Co one kombinowały, ty?
Nie wiem, ale musimy to sprawdzić.
Na kompie.
Dawaj.
Sprawdź w historii.
Już, mordo. O, panie!
Mówiłem, mówiłem? Nie, nie, ja nie wiem. No. W sumie muszę ten odcinek jakoś rozkręcić, tak? To się nie dzieje naprawdę, to jest chyba najgrubszy odcinek, jaki do tej pory oglądałem.
To Monika!
To jest Monika?
Nie wiesz, że Monika jest...
Stój dalej.
Bierze sobie trzy stówy za godzinę.
Ty, stary, to trzeba każdemu powiedzieć. Ty, czekaj.
Ej, nie, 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 stój, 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 stój. Mam, mam lepszy pomysł, uspokój się.
Co, co, co? No.
Ustawimy się z nimi i zrobimy z nich, stary, mega, mega bekę.
No to, to jest o, dobra opcja, stary. Dzwonimy, chodź.
Wyłączam jeszcze.
Tylko weź szybko wyłącz to, bo to przypał.
Chodź.
Czy on właśnie to zminimalizował, a nie wyłączył? No sprawdźmy to dokładniej. Nie wiem jak na innych systemach operacyjnych, ale na Windowsie z lewej strony jest minimalizacja. Czyli po prostu nie zamknięcie, tylko schowanie tego okna. Chyba że na iOSie jest inaczej, ale no nieciekawie to wygląda.
Ktoś dzwoni. To będzie ten klient.
E, Okej, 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 już e, spokojnie.
No gdzie wy idziecie? Przecież wcześniej na korytarzu gadałaś. Czego się wstydzicie?
No jak spokojnie.
Monika nie wie, że dwóch licealistów odkryło jej tajemnicę i chcą się z nią umówić, by zrobić z niej pośmiewisko. Dziewczyna jest przerażona. Coraz bardziej boi się uprawiać seks za pieniądze.
Okej, okej, odbieram. Halo? Tak, to ja. Kotku. Tak, jestem wolna. trzysta złotych za godzinę. Może na parkingu, a potem pójdziemy do twojego auta. Dobra, no to do zobaczenia, kotku.
Kotku, ty tygrysie. Pamiętaj, parking przy szkole, żeby każdy k***a to widział.
To było okropne.
Głowa do góry, dobrze ci poszło.
Ale pójdziesz tam ze mną, prawda?
Ale po co ci tam ja?
No bo nie chcę iść sama. Boję się.
Dobra.
Jezu, dziękuję.
Chodź.
Kurde, jak ten telefon zadzwonił, to ze strachu aż mi się nogi ugięły. Wcześniej to wszystko wydawało mi się bardziej spoko, ale teraz, kiedy mam już pierwszego klienta, dobrze, że Sara zgodziła się ze mną pójść. Ale i tak nie wiem, czy dam radę.
Nie, no nie wiem.
Monika po szkole idzie spotkać się ze swoim pierwszym klientem. Bardzo się denerwuje i ma coraz więcej wątpliwości. Nie wie, że jej koledzy ze szkoły dowiedzieli się, że ma profil na portalu z anonsami towarzyskimi i to oni się z nią umówili, żeby ją wyśmiać.
Już po imieniu, durna. Słuchaj, wyobraź sobie, że to randka.
Ale ja na pierwszej randce nie uprawiam seksu.
No ale to nie jest nic wielkiego.
No
Nie! Wcale! Takie myślenie mnie dobija, nie? Nie wiem, może po prostu jestem tak wychowany.
dla mnie bardzo dużo, wiesz?
Dramatyzujesz. Yy, może jakiegoś drinka na rozluźnienie.
Nie, Sara, twoje drinki na rozluźnienie i całą tę akcję.
Wiesz co, nie zachowuj się jak ostatnia panikara, no przecież
W to mam, nie dam się przelecieć za kasę, nie rozumiesz?
dramatyzujesz, ale co z swoimi marzeniami, co z warsztatami?
No to trudno, nie zostanę aktorką, przynajmniej nie zostanę też...
To ja tam idę, czeka tam trzysta złotych. Czekało na ciebie, przynajmniej ja je zgarnę.
No to rób sobie, co chcesz.
Serio to ona pójdzie? Ja myślałem, że tamta! <laughs> Się pojebało. Przynajmniej się z tamtej nie będą śmiać, co nie? Ale tato już ma rok stażu, to tam dwóch chłopaków się dowie później, że cała szkoła, to ona to będzie miała totalnie w dupie. Nie tylko to będzie miała w dupie.
No, God!
Trochę taki żarcie jak tamten ziomek wcześniej, co przyjechał.
Mam duży samochód, nie tylko samochód.
Strasznie się wystraszyłam tą całą sytuacją. Jednak nie umiałam tak jak Sara. Nie wiem, jak ona to robi. Trudno, nie zarobię na warsztaty, ale nie zamierzam sprzedawać własnego ciała. Sara niech robi co chce, ja się z tego wypisuję.
Ty, stary, słuchaj, zaraz ona ma być.
Na spotkanie z chłopakami zamiast Moniki idzie Sara. Uczniowie chcą sprowokować dziewczynę do tego, by się ośmieszyła. Zamierzają to nagrać i wrzucić do internetu, by zrobić z niej pośmiewisko w szkole. Sara nie wie, że idzie na spotkanie z kolegami ze szkoły, którzy odkryli profil Moniki na portalu z anonsami towarzyskimi.
Hej, kotku, nie zimno ci? Zaraz cię rozgrzeję.
Nie wiem, ona też jakaś głupia. Idzie tak na pewniaka, nawet nie wie, czy to ten ziomek, co do niej dzwonił. Stałby sobie ktoś inny i taka laska idzie do takiego chłopa i tak z dupy do niego to mówi, nie? Nawet nie wiesz, czy to on do ciebie dzwonił.
Sara? LOL! Co ty tutaj robisz?
Wiesz co ty... Co ty tutaj robisz?
Słuchaj, nie spodziewałem się ciebie, myślałem, że będzie Monika, no ale jak już tutaj jesteś...
Wiesz co, ja nie, nie wiem, o co ci chodzi, także...
Ej, słuchaj, biznes to biznes. Ja mam kasę, zróbmy to.
Pokaż kasę.
No i?
Ale to zostaje między nami.
No spoko. A co możesz mi zaoferować za te trzy stówki?
Co chcesz?
Wszystko? Nawet takie, wiesz, super hardkorowe akcje.
Poczekaj.
No powiem wam, że k***a jakichś detektywów z was nie będzie. Musicie brać przykład z detektyw Kamel albo detektyw Klepka. Z nich powinniście brać przykład, bo na razie to jesteście tacy spaleni, że masakra.
Poczekaj, co, co to było?
Nie, nic, na pewno nic. Ej, słuchaj, wracaj, zróbmy to.
Ale nie no, słuchaj.
Ej, słuchaj, wróć, kotku.
Ale no weź.
Kotku, chodź.
Surprise!
O, stary, <laughs> haha! Słuchaj, masz wszystko?
Co wy robicie? Ej, nie, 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 ty to nagrałeś, tak? Oddaj nagranie.
Dobra, dobra.
Nie pokazujcie tego nikomu.
Mój
Słuchaj, to jest nasze.
Ale słuchajcie, ja wam nawet mogę zapłacić, okej?
tak?
Dobra, dobra.
Słuchaj, my się nie sprzedajemy za pieniądze w przeciwieństwie do ciebie.
Przecież jak te dwa debile pokażą to nagranie, to będzie katastrofa. Jak ja się pokażę w szkole, wszyscy będą mieli mnie za...
No wszyscy będą mieli cię za d***kę, ale nie jesteś nią? Jakby no k***a. Dlaczego się wstydzisz swojej pracy? Każdy może robić co chce.
To wszystko wina tej głupiej Moniki. Ona mnie w to wplątała.
Mam pytanie.
Licealiści, którzy wczoraj nagrali spotkanie z Sarą, wrzucili filmik do sieci i wszyscy uczniowie już go widzieli. Dziewczyna jest załamana, że jej tajemnica wyszła na jaw. Teraz wszyscy się z niej wyśmiewają.
A kurczę, no to biorę. No,
Ej, ale patrz, patrz, idąc taką prostą matematyczną logiką. Jak za trzy stówki masz godzinę, nie? To za trzy dychy będzie takie jakieś sześć minut porządnego...
Zamknij się! Jesteście okropni, okej?
No chyba nie tak okropnie jak twoi klienci, ale popatrz, już się rozebrała, już się rozebrała.
Kurde,
Chyba dobra jest w tym fachu, nie?
Odwalcie się od niej, debile, co?
A ty co, jej menadżerka?
No bardzo śmieszne.
Wyluzuj,
Jezu, Sara. Widziałam filmik, straszne.
Przecież to jest jakiś dramat, wszyscy o tym już wiedzą.
Musisz usunąć to konto z neta i nigdy więcej nie spotykać się z facetami za kasę.
Ale co to da? I tak już wszyscy wszystko o mnie wiedzą.
Spokojnie, to potrwa z tydzień. Znajdą sobie nowy temat i nową ofiarę.
No, w tych czasach to by nawet krócej niż to tydzień potrwało. Teraz normalnie co dwa trzy dni jakieś afery wyskakują. Coś nowego cały czas jest i o tych starych rzeczach to już normalnie po trzech dniach każdy zapomina. Tak się wszystko teraz kręci szybko.
Skąd wiesz?
Wiem, tylko tydzień.
Ej, Sara, powiedz, jak można było tak nisko upaść?
Jezu, zajmij się sobą, co?
Zwykła.
Idź tam.
Tak jest! Jak ja lubię to! Szkoda, że ona ją tak nie wepchnęła w te drzwi, żeby normalnie tam wpadła. Ale to by było zajebiste, nie? Film akcji, takie efekty specjalne, ona ją tak wpycha, ona tam wpada normalnie, robi rozpierdol, rzuca się na nią, napierdzielają się jak, nie wiem, jacyś bogowie, herosi.
Ej, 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 dziewczyny, co się tutaj dzieje?
Nic takiego, pani profesor.
No jak to, szarpiecie się na korytarzu i nic?
Ta mnie zaatakowała.
Ej, uważaj na słowa.
Ale to prawda, Sara jest prostytutką i każdy w szkole o tym wie.
się.
Sara, co to ma znaczyć?
Nic takiego.
Dobrze. Chodź porozmawiamy, ty dostajesz uwagę.
Ale pani profesor!
Bez dyskusji, bez dyskusji.
Nauczycielka Jolanta Żabińska jest zaniepokojona tym, co usłyszała.
O, kolejna detektyw! Już będzie sprawę badała. Detektyw Żaba. Żabcia, ona normalnie kuma tą grę detektywisty... Detekty, detektywistyczną. Ona normalnie to kuma, to trzeba kumać.
Do Sary zaczyna w końcu docierać, że źle zrobiła.
Sara, możesz mi wytłumaczyć, o co chodziło w tej awanturze?
O nic takiego.
Powiedz mi prawdę, chcę ci pomóc, możesz mi zaufać.
No dobrze. No więc chodzi o to, że faktycznie pracowałam jako prostytutka przez jakiś czas. I dwóch licealistów umówiło się ze mną i nakręciło filmik. Nagrało mnie. No więc później wrzucili to do internetu i tak cała szkoła o tym wie.
Boże, dziecko, dlaczego ty to robiłaś?
A co ty się tak interesujesz, nauczycielko, co? Nie wiem, co ty jesteś jakimś detektywem? Detektywem żabą?
Chciałam tylko zarobić. Nikomu nie szkodziłam, nikogo nie oszukiwałam, a zresztą jestem dorosła.
No jasne, jako dorosła osoba powinnaś przestać się oszukiwać. Naprawdę nie masz takiego poczucia, że źle postępujesz?
Sama nie wiem.
No to dlaczego teraz się wstydzisz, jak sprawa wyszła na jaw?
No bo... No bo faktycznie głupio robiłam i strasznie tego żałuję. Ale co ja mam w takim razie zrobić? Niech mi pani pomoże.
Najważniejsze to wyciągnąć wnioski i nie popełniać tych samych błędów. Ja nie wiem, przykro mi, ja muszę zadzwonić do twoich rodziców.
Ale, ale po co do moich rodziców? Po co oni?
Sprawa jest zbyt poważna.
No ale miała mi pani pomóc.
No właśnie pomagam.
Ja w takim razie chcę zmienić szkołę.
Sara, to nie jest rozwiązanie.
Szczerze, to by było najlepsze rozwiązanie. Ja bym od razu szkołę zmieniał. W ogóle wyjeżdżał z tego miasta. Nie wiem, serio bym tak zrobił.
Powinnaś się z tym zmierzyć. Na tym właśnie polega dorosłość.
No ale...
Sara nie zmieniła szkoły i wciąż jest wyśmiewana przez innych uczniów. Chłopcy, którzy ją nagrali, zostali ukarani naganą.
Hej, Monia. Jak tam z tymi warsztatami?
No wiesz, no nie mam szans, żeby na nią zbierać.
Ojej, no to troszeczkę słabo.
No trudno, ale wiesz, i tak będę zdawać do szkoły aktorskiej, może bez przygotowania też mi się...
Kiedy im się to znudzi?
Jeszcze z tydzień i znajdą sobie nową sensację. Wytrzymaj.
Nie, no i serio wam teraz tak mówię, na koniec tego odcinka, bo właśnie go kończymy. To jest też złe, że oni się tak z niej śmieją i cały czas jej dokuczają, wyzywają. To jest, też tak nie powinni robić. Trzymajcie się cieplutko do następnego odcinka. Siema!